Ostatnie próby przed wyjazdem na tournée w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. Eksportowy program polskiej estrady. Duet Boniuszko-Zlamal. Śpiewa Karin Stanek, grają Czerwono-Czarni.
Przyjechał cyrk, licho z nim. Od dzisiaj mam hobby swe. No już wiesz, czekoladowy krem, ja się nie słyszę.
Duet fortepianowy Tomaszewski i Kisielewski. Znakomitą opinię wystawiła im Marlena Dietrich. Anna German, Eurydyki tańczące w wersji angielskiej.
In the streets quite wild and crazy, throwing on the twigs just fancy the transparent cobweb net.
Orkiestrą dyryguje Adam Wiernik, kierownik artystyczny ekipy, śpiewa Katarzyna Bovery.
I ptak przestraszony nie śpiewa, choćby w kwiatach stały drzewa, choćby pachniał mu las. Czy pamiętasz?
Ewa Demarczyk w klasycznym już Grand Valse Brillant.
Podchodzisz na palcach i naraz nad głową grzmotnęło do walca, porywasz na życie, na śmierć, do tańca grand wals brillant.
Alicja Boniuszko, popisowy taniec z cudownego mandaryna. Sala kongresowa tym razem ma tylko jednego widza. Dyrektor Pagartu Szymon Zakrzewski już przeżywa emocje i wzruszenia. Jakim się powiedzie w tej Ameryce.